Cześć, ja jestem Quantum, dalej gramy sobie w Star Treka Online. Jest ze mną dzisiaj Khaykeroth.
Siema.
I wykonujemy misję, którą Khaykeroth już wykonywał i mówi, że mogę złapać niezłego WTF-a.
Tak, wątek Borgów. No to jest akurat taka misja, że tutaj nic nie ma takiego poza WTF-em.
Ostatnia taka z misji z wątkiem z Borgami, tylko tym razem nie są to questy PvE, a po prostu questy fabularne. Także dobra, ja wbijam do systemu.
No tak. So am I.
No dobra, no to na razie się zaczyna całkiem normalnie.
Tak, no mamy ratować Kopernika. I jedna rada, żeby zrozumieć dokładnie, o co tu chodzi, nie możesz skipować, tylko musisz czytać, o co chodzi.
No dobra, no to ewentualnie jeżeli ktoś tam będzie chciał, to podczas tego mojego czytania po prostu możecie sobie to pominąć, ja sobie zobaczę, o co chodzi. Bo w sumie jestem bardzo ciekaw tej misji.
No misja jest naprawdę.
Khaykeroth w ogóle coś wspominał, jakichś takich rzeczach jak płynny kosmos i tego typu rzeczy, to dla mnie jest w ogóle nie do zrozumienia.
No to jest ostatni wątek fabularny, to jest płynny kosmos.
A z tego co tam słyszałem, jak Khaykeroth w to grał, bo miałem okazję tam go słuchać, jak on akurat grał w to, to naprawdę niezłego WTF-a chyba można po prostu złapać.
No też jest ciekawy. Tam też. Bo statek nie lata, tylko pływa.
Pływa, tak, w kosmosie.
Pływa w kosmosie.
Okej. Znowu jakiś item dostałem. Będzie co sprzedawać.
Przynajmniej. No.
I co dalej?
O. And this time with a feeling.
Właśnie tego Q to kojarzę z tej stacji.
Tak. On jest właśnie postacią. On jest ogółem takim jakby bogiem tutaj.
No właśnie, WTL znowu jeszcze raz.
Się bawi z nami.
<laughs> Ja taka...
Ale with feeling, no.
No dobra, to próbujemy. Au, kurde, zapominam, żeby nie atakować tak blisko tym trikobaltem.
No widzisz.
Dobra, jak na razie się zaczyna trochę pokręcenie.
No.
Ten Kopernikus to nie jest ten pierwszy statek? Nie, to jest jakiś science vessel.
Nie, to jest sens właśnie Wesel. Ale USS Kopernik, więc wiesz. Patriotycznie.
No, prawie że. No fajne są te takie science vessel. One fajnie wyglądają.
Fajnie wyglądają.
Jakiś kompletnie pokręcony typ.
No, zobacz, co później będzie się działo.
<laughs> Rescue USS Copernicus like your life depends on it.
No, dokładnie, no.
No nie. O matko.
Akurat musi mi się spaczyć trochę.
Wiesz co, przypomina mi się aż misja z Portala, gdzie Wheatley. Chociaż ty grałeś Portala dwójkę? Nie.
Grałem, ale nie przeszedłem całego.
Mi się podobała strasznie ta misja z Wheatleyem, gdzie Wheatley jakiś przejął kontrolę nad. No może się zaspoiluję, choć w Portalu to nie najważniejsza chyba jest fabuła, uważam.
No.
W każdym razie jest taki moment, gdzie Wheatley, jak przejął już Aperture Science,
Nie, tam. Mhm.
to jest taka komnata, której po prostu wygraniem jej, to znaczy wygrywa się przyciskając jeden przycisk i on jest tak zachwycony tym swoim testem, że wykonał go tak świetnie, nie?
No.
I nawet aż, wiesz, każe ci to zrobić jeszcze raz, to zupełnie to przypomina trochę tą misję, tylko że tym razem w Star Treku.
No widzisz.
Ale Portal jest grą genialną. Po prostu to.
Obydwa. Dobry pomysł na grę.
No, pierwsza część i druga. Choć pamiętam, że jak grałem w pierwszą część, bo ją oczywiście się dostawało z Orange Boxem, ja kupowałem całego Orange Boxa, to ja w sumie podchodziłem do niej na początku tak bardzo sceptycznie w sumie.
No.
Ale później tak grałem, całkiem fajna gra logiczna.
O, tak.
Dobra, co dalej?
Widzisz, musisz ratować Kopernika tak, jakby twoje życie od tego zależało.
Stay near the Copernicus.
No i teraz masz Cuba.
Kostkę Borgów. Dobra, to idziemy do kostki Borgów.
Tak, ale... No.
Nie, stay near the Copernicus. No to jak odlecimy od niego, to nie będziemy blisko.
Nie no, idziemy atakować kostkę, no.
Dobra, pora na wysysanie tarcz. Aceton. Oj, <laughs> wbiłem się wprost w kostkę Borgu. No to jeszcze potraktujemy ją nawozem sztucznym.
Wiesz co, wspomogę cię też.
Reinforcements has arrived. Ty coś wezwałeś? A wezwałeś ten flotę.
Nie, ja nie, nic nie wzywałem.
Nie? No to WTF. Dobra, na razie nic z tej misji nie rozumiem. Teraz nie mogę strzelać. Co jest grane?
No bo czytaj, czytaj, co ci Q mówi.
O, teraz dopiero pokazało, teraz dopiero mi się pokazało.
Tak. <laughs>
O! <laughs> No tak. Double the cube, double the fun.
No. Stwierdził, że po prostu potrzebujemy pomocy floty. Triple the Cube, przepraszam bardzo.
<laughs> A. Tak, pomoc Tribli. Bardzo nam się przyda.
Nie, strojona moc kostków.
Naprawdę. A, sorry.
Nie chcę nic mówić.
Tripled.
No. Stop.
Hail Q. No.
Mhm. Musimy poczekać, aż Red Alert pójdzie.
No dajcie zniszczyć. Dajcie zniszczyć chociaż jedną kostkę, no kurde. Q.
Musimy do Kopernika chyba podlecieć. O, jest Q.
<laughs> Jak on wygląda. A kim w ogóle tak naprawdę jest Q?
Fajnie wygląda. Do końca nie wiadomo. <laughs> O, i w tym jest magia. What's going on here, Cube? Let me use simple words you can understand. Borg, but you fight Borg.
<laughs>
No, Q jest taką postacią.
No, właśnie teraz dopiero widzę.
I to po prostu.
Let me use simple words you can understand. Borg, but you fight Borg.
No genialny jest. Did you cause this? I demand you to stop at once, or what? You will shoot me with your little toy phasers at me?
No teraz. Tak, teraz.
Don't make me laugh.
<laughs> Teraz w końcu coś konkretnego mówi. Dobra. Accept. No, come on, Khaykeroth.
Już.
Jak na razie się zapowiada całkiem ciekawie, bo nie spodziewałem się czegoś takiego, bo to tak w sumie dziwny taki moment.
To jest ciekawa misja.
Dość. Tak, a tego Q to tylko raz kojarzę z tego eventu, co był na tak relaunch, jakoś tak.
Relaunch. Mhm. Europejskiej wersji oczywiście.
Gdzie on podmieniał tych ludzi na jakieś stworki. To było śmieszne całkiem.
Mhm.
Okej.
Mamy Benjamina, tak.
Clear the path.
A to nie jest akurat trudny moment.
Czyli Orbital Strike. Tak na dobry dzień. O, idealnie, akurat ich przewróciłeś.
No, o, już.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Granat, te sprawy.
Po prostu zgranie w czasie to jest wszystko. Znaczy może nie wszystko, ale czasami dużo.
No. Nie pamiętam, czy tutaj też trzeba ich...
A
Czy się asymilują, czy nie.
właśnie dla osób, które to nie widziały może jakiegoś odcinka z Borgami. Borgowie, ci na ziemi przynajmniej, asymilują się, nie, nie asymilują się, tylko przystosowują się, tak adaptują się do broni naszej.
Asymilują się. Adaptują.
Także trzeba posiadać takie urządzenie, które zmienia częstotliwość naszej broni, dzięki czemu po prostu cały czas tych Borgów będziemy bili i zadawali im damage'a, bo jak oni się zaadaptują, to dajemy im ledwie jednego damage'a.
Czekaj. I tak.
O matko, i teraz musieli dodać w tym update'cie te głupie skrzynki, ale te skrzynki Manko z Team Fortress.
A to jest zło. No, na tej samej zasadzie.
No, po prostu tak upierdliwe. A w Team Fortressie też tego wypada od Kroma. I w sumie nic z tym nie da się zrobić, tylko trzeba kupić kluczyk.
Za prawdziwą kasę.
Dopiero potem jesteśmy szczęśliwi, że możemy sobie otworzyć skrzynkę. Ja raz w sumie sobie kupiłem taki kluczyk i nigdy więcej.
A co dostałeś wtedy?
Wiesz co? Nie pamiętam, co dostałem, ale nic ciekawego. W sumie pamiętam, że...
O!
O! W sumie pamiętam, że za resztę kasy jakby kupiłem sobie jakieś itemy do Team Fortress.
To było piękne. Czekaj, zaraz się pojawi.
I na tym w sumie się skończyło. Dobra, jedziemy dalej.
O, i Borgowie kolejni.
A akurat kurczę 20 sekund mi brakuje do Orbital Strike'a. Może się załaduje. Ale dobra, przynajmniej walnę im moje działko.
Nie, już nie zdążę.
Ale tu się chyba w ogóle nie adaptują oni.
Też tak zauważyłem, wiesz?
Można do nich strzelać i strzelać i strzelać.
Przynajmniej dobrze.
Dobra, teraz za to posmakujecie mojego Orbital Strike'a.
Nie wiem właśnie, czemu tutaj się nie adaptują, ale później będą. Uwierz mi.
My wcześniej przechodziliśmy te wcześniejsze misje na wyższym poziomie trudności, bo to podobno Kai mówi, że będzie dość trudno, także gramy na normalnym.
No, ostatni boss jest taki, że potrafi.
W każdym razie granie po prostu z Borgami na poziomie tym wyższym, Advanced, jest niesamowicie upierdliwe, bo te Borgi, które są Heavy Tactical Borg albo z Tactical Borg, tak jak tutaj widzicie, że tam Tactical Drone, one niesamowicie szybko się adaptują do broni.
To się... <laughs> Heavy Tactical Borg. Drone.
Trzeba co chwila używać tego tego urządzonka, które...
Jest dosłownie, u mnie to jest jeden strzał ze snajperki i już jest adaptacja, więc...
Dokładnie, trzeba używać frequency remodulation tego urządzenia praktycznie przez cały czas. Używać tych...
Zwłaszcza jeżeli ktoś korzysta z tego samego rodzaju broni jak ja mam, dwa antyprotony.
Tak, i używać często tych, jak jest się szczególnie inżynierem, to warto na pewno ustawiać sobie generatory, bo te heavy tactical drony jeszcze szybciej się adaptują do broni na tym poziomie.
I szybko się odradza, znaczy szybko się leczą.
Szybko się tak leczą i jednym strzałem zdejmują nam całe praktycznie tarcze.
Tarczy.
Także jest cholernie ciężko. Ja nie wyobrażam sobie, jak to wygląda na elicie, gdyż raz miałem okazję grać na elicie z moim kolegą Terbem, którego być może kiedyś...
Nie, my też graliśmy.
Znaczy no chwilę, ale tak całą misję przeszedłem na elicie z Terbem w sumie, którego być może będziecie mieli okazję poznać w jednym z filmików kiedyś, tak, bo tam planuję z nim kiedyś nakręcić Killing Floor.
Któregoś razu.
W sumie jeden odcinek nagraliśmy, ale teraz następny na pewno będziemy już nagrywać tak na poważnie. A tamtego po prostu nie wrzucę, no bo to taki testowy był odcinek, czy mu się spodoba, tak i tak dalej. Także myślę, że będziecie mieli okazję go jeszcze usłyszeć.
Jakoś wyszło.
Jakoś to fajnie wyszło w miarę. Jemu się też spodobało. No to tak w ramach informacji a propos jego. W każdym razie na tym elicie praktycznie co chwilę, jak tylko zginęliśmy, czy uszkodził nam się, czy rozwaliliśmy statek, to dostawaliśmy albo jakieś uszkodzenia naszego ciała, jakieś obrażenia, lub nasi kompani też dostawali te obrażenia, a i statek też praktycznie za każdym razem, gdy tylko nam się zniszczył, dostawaliśmy jakieś uszkodzenia.
O, fajnie.
Także to jest całkiem ciekawe. My teraz będziemy grali raczej więcej na Advancie, tylko tą konkretną misję przechodzimy teraz na łatwiejszym poziomie.
Tak.
No to będzie jednak trochę ciekawiej i trochę większy challenge będzie dla nas.
Dwa levele 50 to już można.
Będzie to fajnie wszystko wyglądać, mam nadzieję. Dobra.
O, idziemy dalej.
Defeat remaining Borg.
Borg Devices.
A, już się otworzyła ta brama.
Powinieneś pamiętać to.
Borg Device. Znaczy, które to było? Która to była misja z tymi Borg Device'ami? A, już widzę.
Prolog.
Bo było jakoś strasznie upierdliwe.
Ty idź tam, ja pójdę na drugą stronę.
Ten prolog w ogóle mnie, pamiętam, na początku jakoś w ogóle zniechęcił do tej gry.
No, prolog jest trochę, nie powiem, jest ciężki w odbiorze.
Ale jednak się, wiesz, uparłem, żeby sobie pograć w grę, bo pomyślałem, że mi się i tak spodoba.
Jak się go skończy, to jest lepiej.
No, dokładnie. I faktycznie mi się ten Star Trek bardzo spodobał. Ale po prostu ten początek jest niesamowicie zniechęcający.
Dobra, ty zniszcz tego Borga, ja rozwalę to urządzenie, dobra. Defeat remaining Borg i... Dobra, talk to Q.
O, i zgadnij, o, jeszcze Q tutaj jest.
Defeat Borg Boss.
Na razie masz pogadać z nim, tak?
Ale, że tak powiem, to był ten Liquid Space? Nie, to nie był ten Liquid Space, to dopiero będzie.
Nie, tutaj dalej to jest ostatni ten.
Ready.
Good luck, mon captain. On taki jest fajny.
Ja w sumie mnie bardzo zaciekawiła mnie aż ta postać, bo tak tylko pierwszy raz słyszałem o niej, jak on był na tym Airspace Blocku i można się było trochę pobawić w zamienianie swojego ciała na różne inne postaci.
Mhm. On był w ogóle, wiesz, jak były drugie urodziny, to u niego też się brało.
Ale czy on jest jakąś postacią, która jest tylko tutaj w tak jakby w tym uniwersum Star Treka, w sensie online, czy on faktycznie kiedyś się pojawiał?
Nie mam pojęcia. O, przed chwilą się zaadaptowała drona.
No to
O, i zobacz, gdzie jest Q. No.
z tyłu za nami? A, <laughs> matka.
No więc widzisz, no.
Normalnie masz po prostu ochotę dodać w tle takie trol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 o.
Tak, no dokładnie to jest to.
To mi idealnie pasuje na jego rolę. Okej. Nie, muszę sobie poczytać gdzieś, wiesz, na Wikipedii jakiejś i zobaczyć, kim jest Q. O! Pff. No, dzięki, dzięki łaskawco.
Dał nam trochę szans, no. There, happy now? <laughs>
Defeat the Borg. No dobrze, już daj mi walczyć.
No to stwierdzenie there, happy now?
Well?
Well, what are you waiting for?
A to chyba ciśniemy naszych ulubionych przeciwników.
No, przytrzymałem go.
Ten Tractor Beam to trochę wygląda jak taki spotlight.
No, też zauważyłem, ale...
Jak taki światło szperacz.
No.
Oj, świetnie. Świetny po prostu item, shield battery. Czekałem na to całe życie.
O, widzisz. No, i dobrze, że czekałeś.
Już tych shield battery mam od groma. No okej, także misja była całkiem ciekawa, nie powiem.
No taka, <laughs> no WTF-a. To mi się trochę pomyliło, bo myślałem, że jeszcze będziemy zwiedzać kostkę, ale to akurat nie ta misja, to jak będzie tamta, to...
No dobra, ale następna misja to będzie już ten Liquid Space, czy to jeszcze trochę?
Nie, na razie Breni i później dopiero
No dobra, no to w takim razie to jeszcze pewnie chwilę potrwa, zanim zobaczymy tamtą misję, ale ona też jest dość ciekawa.
z Liquid Space'em, no.
O, akurat masz tu jakieś tarcze dla siebie. Możesz sobie wziąć.
Właśnie, akurat mam właśnie z tego questa i nic mi to nie pomaga.
No, w każdym bądź razie to była całkiem ciekawa misja, muszę przyznać.
Mhm.
Fajnie to było nagrać, ale dzisiaj jest już dość późno, także raczej nie będziemy się chyba dalej bawić jakieś nagrywanie, nie?
Nie, dalej nie.
No, dobra.
No to sensu nie ma zbytniego.
To dzięki za oglądanie tego odcinka Star Treka. Ja jeszcze raz jestem Quantum i grał dzisiaj ze mną Khaykeroth.
We.
Na razie.